Tato, poczekaj.
Co?
Kup mamie pół kilograma kapusty kiszonej.
No dobra, na razie.
Załatwione. Mamo, odnośnie tego snu. Mamo, to nie był sen.
Michasia, mówię ci, że to był sen, przecież sama się obudziłaś.
Ale mam informację, że ten łysy był u nas na korytarzu.
Kto ci to mówił? Tata?
No co ty? Widzowie pisali w komentarzach, że widzieli, jak szedł korytarzem.
No ale jak to możliwe?
No tak. A jeśli wy też myślicie, że dziadek i brat bliźniak to ta sama osoba, to zostawcie łapki w górę i napiszcie w komentarzach.
Ciekawe, czy się nabiorą. Przesyłeczka nadchodzi. Oho.
Zobaczysz i jeszcze się przekonasz, że miałam rację.
Dobra, to teraz bierzemy się za przygotowanie obiadu. Pomożesz mi?
Jasne, obiorę ziemniaki.
Super. Dobra, weź ziemniaki, a ja zajmę się resztą. Dzisiaj będzie jajko sadzone.
A nie ryba?
A faktycznie masz rację, no przecież specjalnie poszedł po rybę do sklepu.
I kapustę na surówkę mogę zaś kupić.
Nie wiem, co się ze mną dzieje, to chyba wiosenne przesilenie. Michasia, otworzysz drzwi?
Jasne. Już!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przesyłeczka.
Co to? Mamo, chodź na chwilę.
Tak?
Mamo, zamawiałaś coś?
Nie, a co to za kwiatek?
Nie wiem.
Odbierają to państwo czy nie? Nie będę się zastanawiał. Proszę.
Ale chwila, proszę poczekać.
Do widzenia.
Do widzenia. Michasia, pomóż mi.
Co to ma być?
No sama nie wiem. Kto to zamówił w ogóle?
Może tata.
Chodź, to wniesiemy. Tata przyjdzie, to go zapytamy. Ups. O, zamknę drzwi.
No.
Może tata to zamówił?
Ale po co mu taki krzak?
No może na balkon? Sama nie wiem.
Może. Zostawmy to tutaj.
No racja, jak tata sobie kupił, to sobie go gdzieś da.
Róbmy lepiej ten obiad.
Zaraz tata przyjdzie, a my jeszcze tutaj nie gotowe.
Zostawię to, posprzątam.
To co ja mam robić?
Tata wróci, to usmażysz rybę.
Dobra.
Przyglądałeś się temu kurierowi?
No nie, nie widziałam jego twarzy w ogóle, bo zasłonił się tym krzaczorem zielonym.
A ja mam wrażenie, że on się specjalnie chciał za nim ukryć.
No więc trudno powiedzieć, ale ten głos miał jakby do kogoś podobny.
Hmm, dzień dobry.
Hmm, dzień dobry, pani Marzenko.
Marzenko, przecież on tak do ciebie mówi. Może to był dziadek? Tak, to był dziadek.
No co ty, Michasia? Sąsiad dziadek jest starszy, dużo starszy.
A widzisz, miałam rację. I widzowie też ściągnął maskę tak jak we śnie.
Ech, teraz to już cię poniosła fantazja.
Kto to znowu?
Pewnie tata.
Albo kurier.
Poczekaj, ja otworzę. Ale po co by miał znowu kurier przyjść?
Może mieszkania pomylił.
A widzisz, może masz rację. E, dzień dobry.
Dzień dobry, pani Marzenko. Ja tylko na chwileczkę.
Proszę, niech pan wejdzie.
Dziękuję bardzo. O,
Podoba się panu?
o, jaki piękny kwiat.
Dzień dobry, tata kupił.
A, u, u, u. U, pani Marzenko. Wstyd, wstyd jak nic. Jak można było takie coś kupić?
Ale o co chodzi?
No jak to o co? Pani Marzeno, przecież to jest sztuczne.
Jak to?
No proszę zobaczyć.
Faktycznie.
Tak, to jest sztuczne.
No ja pani pokażę.
A wygląda jak prawdziwe.
No wygląda, ale nie jest. Ja pani coś pokażę. Proszę, proszę, proszę. Pani spojrzy.
Co pan robi?
No jak to? Pokazuje pani, że to jest sztuczne. Nie eko, plastik, sto procent.
No tak, no. To jest prawda.
No kurier nam to przyniósł.
No przecież nie kosmita. Jak państwo kupili to sztuczne coś, no to kurier dostarczył, a kto miał to przynieść?
No ale ja nie wiem, czy to jest nasze.
A czyje, pani Marzeno?
Nie wiemy.
Proszę.
Dziękuję.
No nic, proszę się już nie pogrążać. A macie państwo już jeden mój kwiat prawdziwy, co kiedyś dałem pani?
Tak, jest w salonie.
Pozwolę sobie go zobaczyć, dobrze?
Zapraszam.
Chodź.
O co mu chodzi?
No, to to ja rozumiem, pani Marzenko. Naturalna roślina, nie jakiś plastik.
Ale już panu tłumaczyłam, że ja nie wiem, czy to jest kwiatek.
Jestem. Marzena, co to za kwiatek?
Przepraszam, mąż wrócił.
Tak, tak.
Chwileczkę. Tato, powiedz nam, co ty właściwie kupiłeś?
Marek, no coś ty kupił.
Ja tego w ogóle nie kupiłem.
Sąsiad mówi, że jest sztuczne.
Co on znowu gada?
Cicho, on tam jest w kuchni.
Ale ja tego w ogóle nie zamawiałem.
To kto?
No nie wiem, może wy to kupiłyście.
My? Po co nam takie coś?
Marek, no co ty?
A kto to w ogóle przyniósł tu do domu?
Kurier.
To po co odbieracie przesyłki, których nie zamawiacie?
Kto powiedział, że my?
No a kto?
No kurier zostawił to no, w drzwiach i poszedł.
No jak to tak?
To wystawmy to za drzwi i tyle, może przyjdzie po to.
No ale co ty, Marek, jak tak?
Ale przecież nie ma żadnego adresu.
No może etykieta się odkleiła.
Ciekawe jak, sama się odkleiła.
No i dlatego tu ją przyniósł. Tą, tą przesyłkę.
Tato, ale ty masz teorię.
Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry.
No co też pan kupuje?
No sąsiedzie, jakaś pomyłka zaszła. Żona mówi, że przyniósł to kurier, zostawił w drzwiach i tyle.
<laughs> Tak, tak, oczywiście, oczywiście, panie Marku.
A pan właściwie to do nas przyszedł w jakiej sprawie?
Racja, zapraszam, pani Marzenko.
To wy sobie porozmawiajcie, a ja coś z tym zrobię.
Dobrze. Co tam znowu?
Pani Marzenko, żona przygotowała dla państwa taki oto piękny, naturalny wianuszek świąteczny.
Mm, bardzo piękne.
Na święta, wie pani? Naturalne, nie plastikowe. I prosiła mnie, żebym państwu przekazał.
Dziękujemy.
Ładny.
Bardzo ładny.
Pachnie.
No mówię pani, pani Marzenko, to jest naturalne, nie jakiś plastik. Pani Marzenko, tak między nami. My nigdy z żoną nie kupujemy sztucznych roślin. Absolutnie.
My też, tylko dzisiaj coś się stało.
Właśnie. Dziwne. Kurier przyniósł coś sztucznego.
Myślę, że bardzo ładnie będzie wyglądał na stole.
Idealnie.
Dobrze, pani Marzenko, to w takim razie ja już będę się zbierał.
To ja pana odprowadzę i proszę podziękować żonie.
Do widzenia i jeszcze raz dziękujemy za ten prezent.
Nie ma za co, do widzenia. Do widzenia, panie Marku.
Do widzenia!
Pani Marzenko, jeszcze jedno.
Tak?
Proszę zobaczyć, my z żoną używamy nawet torebek papierowych.
Państwo jesteście w stu procentach eko.
Dokładnie. Do widzenia, pani Marzenko.
Do widzenia.
Do zobaczenia.
On znowu coś kręci. Głos kuriera i dziadka to ten sam głos. A co potem sądzicie? Dajcie znać w komentarzach i zostawcie łapki w górę.
Ja myślę, że to nie jest ten sam głos. Dziadek mówi jakoś tak... Yy...
Niewyraźnie.
No masz rację, tak niewyraźnie, ale kurier mówił zupełnie inaczej.
A ja twierdzę, że kurier i dziadek to to sama osoba.
No ale dobra, co my teraz zrobimy z tym krzakiem?
Na balkon go wystawię i będzie tyle.
Może jeszcze po niego wróci. To na dzisiaj to już tyle. Zostawcie łapki w górę. No i co do następnego odcinka, to na razie pa!
Pa!